Siemanko wszystkim, z tej strony Patryk z kanału Z K na Życia. Moi drodzy, siódma misja na ZkSyncu. Zostało nam dokładnie dwadzieścia siedem dni jeszcze do końca tego, tak więc nie ma co się ociągać, trzeba działać. Lecimy z tym. A więc moi drodzy, trzydzieści dwa dni od momentu dania tego tweeta, czyli od dnia dzisiejszego dwadzieścia siedem dni nam zostało. Trzeba porobić tutaj tę misję. Ja już oczywiście się tu przygotowałem. I teraz tak, co my tu mamy? W pierwszej kolejności mamy jakiś Primex. Tu jest otwarta ta stronka. I oczywiście linki wam podepnę, to bezstresowo. Primex. Tu musimy się pobawić, po, po, pogrzebać sobie na tym Primexie, trochę dodać płynności i tak dalej. Zresztą jak zawsze to samo. Yy, tutaj mamy, moi drodzy, coś tam do pooglądania. Tak więc ja tutaj tego nie otwierałem, bo tutaj nie ma nic do łączenia się z portfelem, nie ma nic do przelewania. Moim zdaniem bez sensu, niepotrzebnie zabierać czas. Tutaj w czwartej, w czwartej tym zakładce mamy od-, nagranie z A M Y na ZkSyncu. Teoretycznie moim zdaniem nie trzeba tego odsłuchiwać, ale ja sobie to od-, odtworzyłem tutaj, wpiąłem, wyciszyłem stronę i to sobie tam leciało, przeleciało sobie to całe. Ja nie miałem zamiaru tego słuchać, bo po pierwsze po angielsku rozumiem piąte przez dziesiąte, a po drugie no nie miałem tutaj ponad godziny czasu, godzina dwie minuty, żeby tego słuchać, co oni tam gadają. Tak więc to tylko odtworzyłem i zostawiłem. W piątym mamy Hashflow, tu jest całkowicie normalnie do, do porobienia pule, trade i tak dalej. No i ostatni mamy Trustless. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, czy nie, ale tak to, tak to jest tutaj napisane. Tak więc sobie to porobimy i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wiecie już, jak pobrać sobie testowe gurli i, i tak dalej, bo to macie tam w poprzednich filmikach. Tak więc co? Lecimy od początku, nie? Tutaj cyk, akceptujemy, łączymy się z portfelem. Ok, jest już połączone. I teraz w pierwszej kolejności tu musicie sobie odebrać tokeny. Tu klikacie w token V i tutaj robicie mint. Ja oczywiście nie mogę, bo już odebrałem je wcześniej, ale tu mintujecie wszystkie po kolei, wszystkie cztery i będziecie mieć elegancko tokeniki u siebie na portfelu. Jak już to zrobicie, przejdziecie w trade, nie, w blend, na w pierwszej kolejności blend i tu robicie buckets. I teraz tak, tutaj dodajecie płynności. Tu możecie dodać płynności tylko te trzy, jak się nie mylę, te trzy. Tak, tu nie idzie, tu nie idzie, tu nie idzie, tu nie idzie, nie idzie, nie idzie. Dobra, te trzy. No i teraz jak to robimy? A więc klikacie sobie depozyt, U S D C też je dostaniecie tam, y, po tych testowych tych, powiedzmy, nie wiem, dwieście, cyk, depozyt.
Oczywiście akceptujemy to. No i siadło. I tutaj widzicie, już mam trzysta, bo ja wcześniej już sobie dołożyłem, także, a tu widzicie, tu się pokazuje. Tutaj teraz mam zero przecinek pięć. Dorzucam sobie jeszcze raz, powiedzmy, nie wiem, zero przecinek zero pięć, zero przecinek zero pięć. To będę miał zero przecinek jeden, o ile dobrze liczę, ale myślę, że do dziesięciu liczyć umiem. Dobra, widzicie, mam zero przecinek jeden. No i tutaj Ethereum. No, wróćmy sobie, powiedzmy czterdzieści dziewięć. O, to będzie jeden. No i cyk, cyk, cyk. Widzicie, no i jest dodane. Jest dodane. Ja zalecam podtrzymać sobie to, nie wiem, z pół godzinki tej, te pozycje. Potem połowę z tego powyciągać, powiedzmy. Ja bynajmniej tak robię. Trzymam zawsze to jakiś czas tą pozycję, połowę potem wyciągam i, i sobie działam dalej. Chciałem nagrać dla Was ten film wczoraj wieczorem, ale tak strasznie była zamulona sieć, że mówię, dobra, ja sobie wstanę wcześniej rano i nagram dla Was to rano. Bo nie, mówię, no nie, nie, Halina, to nie przejdzie, za cholerę to nie przejdzie. No i dobra. Widzicie, tu powyciągane, czyli jest już wpłata, wypłata. Elegancko i to byśmy mieli. I teraz tu możecie zawsze sobie zobaczyć na tym depozycie, ile, jakie jeszcze macie pozycje, widzicie? Tu są te trzy otwarte, tu jest ta ilość, jaką macie i tak dalej. Dobra, przejdziemy sobie na trade'a. Trade, normalna rzecz, tak, praktycznie na każdym jednym, yy, każdym jednym protokole do zrobienia. Mamy do otwierania z marketu lub z limitu. Ja sobie zawsze klikam market, po prostu jest szybciej. No i teraz tak, jak otwieramy pozycję? Tu klikamy sobie powiedzmy zero przecinek jeden. To nam przeliczyło, ok, ok, ten lewar może sobie zobaczyć. Protokolowo, dobra, balansu mam dosyć sporo. No co jest z tym grane? Take profit, stop loss, linka. No dobra, otworzymy sobie do linka, powiedzmy tyle. Potwierdzam. No i pozycja jeszcze raz do potwierdzenia. Dobra, potwierdzam. No i jest pozycja otwarta. I tutaj tak zalecam sobie do, do pootwierania kilka pozycji. Oczywiście tu możemy sobie otworzyć, nie wiem, linka do U S D C też, powiedzmy, nie wiem, no pięć. Cyk, cyk. Tutaj minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt, spróbujmy. Bo to nie jest tak, że tu trzeba wszystkie moim zdaniem otwierać, to znaczy swój ślad. No ja tam otwieram sobie kilka pozycji, pozamykam kilka pozycji i tyle. No dobra, pozamykam sobie te pozycje stare.
Jeszcze przy okazji, bo ja już to wczoraj starałem się trochę porobić, żeby, żeby jak będę Wam pokazywał, żeby nie było tak chaotycznie jak zazwyczaj, bo denerwuje mnie to. Także starałem się to wczoraj troszeczkę już tutaj podziałać. No i dlatego pójdzie to troszeczkę sprawniej niż normalnie. Tak myślę, mam taką nadzieję bynajmniej. No dobra, jest pootwierane, jest pozamykane. Tu musicie sobie popróbować podziałać na, możecie też na limicie, ale tam moim zdaniem bez sensu teraz na tym test, na tym test sieci. Tak więc tutaj to by było na tyle. Mamy pootwierane, pozamykane, tu i tu, dobra. Jeszcze przypominam, yy, tutaj w more nie ma nic, w balansie tutaj o też nie ma nic. Jeszcze może tutaj depozyt zrobić, ja tutaj ten depozyt zrobiłem, ale, ale on i tak nic nie daje. Dlatego wyciągam go. O, cyk. No i dobra. Jest tu balans zero. Kolejna transakcja jakaś tam jest tutaj zaznaczona. Dobra, no i tyle. To by było tyle, jeżeli chodzi o ten protokół. Przechodzimy sobie do Hashflow. Tu otwieramy aplikację, to możemy zamknąć. No i co, i co, i co? I tutaj mamy tak. Yy, tutaj musimy sobie właśnie z tej sieci ZkSync Testnet to nasze Ethereum, które mamy, przerzucić na ten W E T H. No to nie wiem, powiedzmy zero przecinek pięć. Robimy sobie wrapa, swapa, zwał jak zwał. O, cyk, siadło. Dobra. No i dobra, i tu mamy wszystko już porobione. Tutaj niestety nie da się pulsu dodać, dashboard też tutaj nie ma co wchodzić, tak więc tutaj mamy tylko i wyłącznie do przeswapowania sobie trochę yy, z tego Ethereum na, na U S D C, W E T H i to na tyle. Tak więc to już mamy też z głowy. No i zostaje nam tutaj ostatni, że tak powiem, protokół. I teraz tak. Tutaj otwieramy w pierwszej kolejności pozycję. Dobra, ja sobie to sklejmuję, żebyście wam, żeby wam pokazać od początku, jak to wygląda. Ale w pierwszej kolejności byście musieli tu trzy E T H mieć. I teraz jak to zdobyć? Wchodzicie tutaj w Liquidity i tutaj macie, że tak powiem, Discorda. Tutaj. Discorda do nich. Wchodzicie do nich na tego Discorda i teraz po kolei wam pokażę, jak z tym Discordem zadziałać. Wchodzicie sobie do nich na Discorda tutaj i teraz tak. I oczywiście w pierwszej kolejności musicie odhaczyć to, że jesteście i tak dalej. I potem tutaj macie faucet. I tutaj w tym faucecie wpisujecie swój adres portfela. Jak go wpiszecie, zobaczcie, to gdzieś też miałem, o, widzicie? Tutaj. Ja sobie tutaj wczoraj tutaj to wkleiłem, adres portfela, wysłałem. Tutaj po chwili czasu dostaniecie informację i dostaniecie dziesięć tego W E T H na swój, tutaj na ten, na, na ten, na ten swój portfel, tam żeby sobie potestować. Ok.
I teraz będziecie musieli chwilę poczekać. Jak dostaniecie tego dziesięć tego, tego yy, True E T H, wtedy w tym momencie tu otwieracie pozycję w pierwszej kolejności. Robicie sobie pozycję, powiedzmy, nie wiem, wpłacacie sobie jeden, tutaj klikacie dwieście pięćdziesiąt procent, czyli max, będziecie sobie confirm, nie? Jak już to otworzycie, wtedy dostaniecie te automatycznie od nich te y, True E T H, czy tam H E T H, nie wiem jak to się nazywa. Wtedy wchodzicie tutaj w stake. Tu możecie sobie dodać w stake'u powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt. Ja to wrzuciłem sobie cztery tysiące. Dodajcie sobie tutaj stake. Ok. Jest dodany stake. Liquidity. Też możecie sobie tutaj dodać. Ja sobie tu wrzuciłem więcej. Widzicie, tu już mogę sklejmować. Oczywiście to claimowanie jest po jakimś czasie. Nie wiem, po co są te tokeny. Ja je claimuję, bo lepiej mieć niż moim zdaniem nie mieć. Aczkolwiek czy to coś da, nie wiem. Tu możecie sobie teraz powiedzmy pięćdziesiąt procent wyciągnąć z tego. Nie jest to nic trudnego, to już robiliśmy wcześniej, tak więc moim zdaniem poradzicie sobie z tym bez problemu. Jak ja sobie z tym poradziłem, to wy sobie też poradzicie. Nie ma to jakichś wielkich tam y, y, udziwnień. No i tu na końcu zostaje nam status, jak to wygląda. N F T, tu w tym N F T nie ma nas, na szczęście nie ma nic, także nie musimy tutaj robić, w sensie na szczęście, no by trzeba było, to byśmy zrobili. No i tyle, moi drodzy. Jeszcze dodatkowo na samym końcu tu możecie zrobić sobie My Wallecie, tu macie My Wallet, tu możecie sobie zrobić screena tego, co, co zrobiliście, nie? Tylko trzeba zrobić tak screena, żeby było widać ten adres tutaj waszego portfela i jak już tego screena zrobicie, to możecie im go wkleić na Discorda. Już wam pokazuję co i jak. Tutaj będziecie mieć na Discordzie, jak się nie mylę, tutaj chyba demo subscription, tutaj, tak, widzicie? Ja tutaj wkleja sobie tutaj ten, te swoje screeny. Niektórzy dodawają też My Wallet, ale niektórzy nie dodawają. Ja osobiście nie dodawałem. Miałem to gdzieś, wkleiłem tylko screena i tyle. Tak, podobnie jak ten gościu tutaj. Aha, i z retweeta. I musicie dać retweeta tutaj tego. To znaczy się dać sobie follow, momencik, już wam pokażę, jak to zrobić. Tutaj musicie wejść w tego retweeta, dać tutaj im followka. Followka nie, co ja pierniczę. Dać tutaj im retweeta i polubienie, czy tam samego retweeta, ja dałem jedno i drugie. Tutaj musicie skopiować link do tego tweeta. Jak już go macie skopiowanego, wchodzicie na Discorda, tutaj wrzucacie sobie z powrotem tego linka Discorda. Dodajecie im po prostu tutaj ten y, screen, który tam macie i to, i co, i to na tyle. I wysyłacie im cześć.
Ja tak samo zrobiłem. No i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, moi drodzy, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Yy, przypominam jeszcze wszystkim, że linki do giełdy, jeżeli ktoś miał sobie ochotę otworzyć nową giełdę, macie na dole w opisie tego filmu. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie proszę łapkę w górę, subskrypcję na dole kanału. I tak jeszcze a propos subskrypcji, chciałbym bardzo, bardzo Wam podziękować, ponieważ mój cel był do końca tego roku zdobyć sto subskrypcji. Na dzień dzisiejszy mamy pierwszego października, ja już mam sto jeden. Tak więc szapoba, wielkie dzięki. Mówię, może nie jesteśmy jeszcze jakąś wielką grupą, ale mam nadzieję, że po jakimś czasie uda się coś tam z tego zbudować. Póki co jestem naprawdę cholernie, cholernie szczęśliwy. Jeszcze raz wielkie dzięki, żółwi, dla Was i my widzimy się już w przyszłym tygodniu. Dzięki, trzymajcie się, siemano.